Witam Państwa bardzo serdecznie w drugą niedzielę maja. U nas troszeczkę deszczowo i pochmurno. Może później dzień będzie łaskawszy i zza chmur wyłoni się piękne i ciepłe słoneczko. Nie jest zimno, kwiecień był wyjątkowo brzydki, ponieważ był i pochmurny, i zimny, a początek maja przynajmniej mamy cieplejszy. Jesteśmy w naszym ogrodzie, jak zawsze co niedzielę. W ogródku japońskim do kwitnienia szykują się już rododendrony, mają już piękne pąki. Ten zaczął kwitnąć pierwszy, kwitną też azalie japońskie. Ogród japoński jest przez cały rok, powiedziałabym, taki sam, zawsze ma ten sam kolor zielony, ale wiosna go znacznie ożywia. Tutaj zaczyna się wtedy wiele dziać. Najpierw kwitnie magnolia. Pokazywałam Państwu, przedstawiałam magnolię różową Suzanne. Teraz zaczynają kwitnąć rododendrony, azalie i oczywiście do kwitnienia przymierza się piękna wiśnia Kanzan. To również wiśnia japońska ozdobna, którymi ja jestem zauroczona. Jest jednak jeden krzew, który pozostał tutaj od samego początku, ponieważ był chyba posadzony jako pierwszy w naszym ogrodzie. Jest to bez. Bez o kwiatach fioletowych. Nie miałam sumienia go usunąć i chociaż tak naprawdę zabierałam się za to, żeby go wykopać, ale jednak zrezygnowałam z tego pomysłu i w ten sposób powstał ogród japońsko-polski. Pierwsza azalia zakwitła o kwiatach fioletowych. Później będzie już cały spektakl kolorów.
Liście już opadają z kwiatów magnolii. Szkoda, że magnolie kwitną tak krótko, ale i tak potrafią nas oczarować swoimi cudownymi i jeszcze pachnącymi kwiatami. Tutaj kolejna azalia szykuje się do kwitnienia, tym razem o kwiatach czerwonych. Na pierwszym planie bukszpan, nadjedzony przez ćmę bukszpanową w roku ubiegłym. Próbuje się jakoś zregenerować, ja mu pomagam. Może nam się wspólnymi siłami uda. A tutaj moja piękna, ulubiona wiśnia japońska, odmiana Kanzan, po angielsku Kanzen. Również ma bardzo piękne, różowe, pełne kwiaty. Ona kwitnie troszeczkę krócej niż wiśnia japońska Kiku Shidare. W ogródku ptaki tak pięknie śpiewają, że ja nawet nie chcę im zagłuszać tego śpiewu. W ogródku cienistym, naturalistycznym, po lewej stronie parzydło leśne, też już coraz wyższe. Natomiast po stronie prawej znacie Państwo roślinę, to jest kokoryczka wielkokwiatowa. Przerwę tutaj moje rozważania na temat roślin, moją rozmowę i powiem Państwu, że oglądałam kiedyś filmik, zresztą razem z mężem oglądamy takie filmy ornitologiczne o ptakach i pan ornitolog wypowiadał się, gdy ptaki słyszą ludzką mowę, to starają się ją przekrzyczeć, chcą być głośniejsze, chcą piękniej śpiewać, więc być może ptaki tutaj, słysząc mnie, próbują mnie przekrzyczeć. Kokoryczka ma bardzo piękne od spodu pędów kwiaty, dzwonkowate, białe i ona też szykuje się do kwitnienia. No niesamowite te ptaki.
Nasza łączka umajona, chociaż nawet nie umajona, ponieważ jest pochmurną i mniszki lekarskie otwierają swoje piękne, żółte kwiaty tylko wtedy, gdy świeci słońce. Ale przynajmniej narcyzy, białe narcyzy poetyckie mają kwiaty cały czas otwarte. No i oczywiście, jakie pachnące, niesamowite. Jak się zerwie kilka kwiatów i włoży do flakonika, to zapach jest w całym domu. Bardzo intensywnie i pięknie pachną. Lespedeza krzewiasta pnie się coraz bardziej w górę. Już prawie ma wysokość po kolanko, a powinna być oczywiście jeszcze dużo wyższa, ale rośnie pięknie, zdrowo i myślę, że w ciągu lata urośnie. Ale tutaj ktoś, pewnie pies, zniszczył jej pędy. No cóż, pies biega całą noc po ogrodzie, więc wiele roślin niszczy. Lespedeza krzewiasta, jeżeli będziecie Państwo kupować nasiona tejże rośliny, ponieważ zazwyczaj są sprzedawane w sprzedaży właśnie nasionka, ale można też również kupić sadzonki. Ja akurat ją wysiewałam z nasion, więc trzeba uważać, aby to rzeczywiście były nasiona lespedezy krzewiastej. Kupować je w sklepach takich, które naprawdę zajmują się sprzedażą od lat, żeby nie kupić przypadkowo lespedezy, rośliny, która jest nawet na liście unijnej zakazana jako bardzo ekspansywna roślina i rzeczywiście tak jest. Ona się potem rozłazi, proszę Państwa, po całym trawniku i jest bardzo trudna do usunięcia. Zresztą wiele roślin w naszych ogrodach, które rośnie, a my je bardzo lubimy i nie wyobrażamy sobie nawet, mówiąc szczerze, naszego ogrodu bez tych roślin, również jest ekspansywnych, ale lespedeza jest po prostu rośliną bardzo ekspansywną i bardzo trudną do wytępienia i bardzo trudną do ogarnięcia. A jeszcze inne roślinki, jeżeli my nad nimi mamy kontrolę, pilnujemy, ograniczamy im swobodny, że tak powiem, dostęp do rozrastania się, to wówczas one nie są aż tak ekspansywne, ale proszę uważać i kupować lespedezę krzewiastą, czyli lespedezę bicolor. Tak prawidłowo brzmi nazwa łacińska. Lespedezę krzewiastą ja mam o kwiatach różowych, przynajmniej powinna być.
Ale są jeszcze lespedezy, które mają kwiaty białe. Jeśli oczywiście lespedeza dobrze będzie tutaj rosła w naszym ogrodzie, będzie się dobrze czuła i nie będzie się wysiewała, bo tutaj też pewności nie mam, ponieważ zawiązuje przepiękne, wiechowate, różowe kwiaty, które później zamieniają się w strąki i tych strąków na roślinie jest bardzo, ale to bardzo dużo. A więc nasion również bardzo dużo i jestem właśnie bardzo ciekawa, czy te nasionka nie wysiewają się gdzieś na trawniku. Nigdzie nie spotkałam się z taką opinią, aby wysiewała się sama. Ale chcę ją sprawdzić, ponieważ zdarza się tak, że sadzimy rośliny w ogrodzie i one przepięknie rosną, a później się tak rozsiewają, że nie sposób jest sobie z tym poradzić. I to jest naprawdę bardzo grupa takich roślin znanych nawet z babcinych ogródków, więc na razie ja, proszę Państwa, mam ją drugi rok. W pierwszym roku nie zawiązała kwiatów, a więc naturalnie nasion też nie było. Jak teraz będzie, zobaczę. Jeżeli się okaże, że lespedeza pomimo tej ogromnej ilości nasion jest niegroźna dla naszych ogrodów, dla naszego środowiska, no to wówczas kupię jeszcze lespedezę o kwiatach białych, ponieważ będą wtedy przepięknie wyglądały, ale cały czas uważnie ją obserwuję. Na pewno, proszę Państwa, mogę powiedzieć, że nie rozrasta się przez korzenia i przez korzenie, przez kłącza, ponieważ lespedeza ma korzeń taki palowy i wokół niego drobniejsze korzenie i absolutnie się nie rozrasta, więc tutaj oczywiście ten korzeń z czasem, po wielu latach musi być mocno zbudowany, ale chodzi mi o to, że nie jest to korzeń rozgałęziający się, pędzący gdzieś tam po ogrodzie, zasuwający w różne zakamarki i to bardzo szybko, więc pod tym względem jest bezpieczna. Ale spotykaliśmy ją w różnych miejscach i raczej była też sadzona i nigdzie nie było widać wyrastających siewek. Oczywiście ja wiem, że trawniki są wszędzie koszone i tak dalej, ale jednak byłoby to widać, ponieważ bardzo łatwo jest ją poznać, bo rośliny ma, znaczy liście, przepraszam, ma takie jak liście koniczyny, tylko większe. Więc będę ją cały czas tutaj obserwowała i wszystko Państwu powiem, czy warto ją posadzić w ogrodzie, czy nie. Na razie rośnie pięknie i zdrowo, a więc czekamy na efekt końcowy.
Tutaj jest ogródek z liliowcami, naszą kolekcją, ale ja idę, żeby Państwu pokazać, jak pięknie kwitną jabłonie. Cudownie pachną ich kwiaty. W tym roku są wręcz obsypane kwiatami. W ubiegłym roku i we wcześniejszych latach też były, ale teraz jakoś tak wydaje mi się, że wyjątkowo mają same kwiaty, a liści niewiele. Oczywiście wszystko tutaj zależy od odmian, ponieważ każda odmiana tak naprawdę jest inna. Mamy od najwcześniejszej do takiej późniejszej. Tak, aby można było w ogrodzie pracować i oczywiście częstować się owocami własnymi z ogrodu. No i jak tutaj, proszę Państwa, nie kochać tego maja za te przepiękne, cudowne kwiaty. Ja myślę, że na wsi najpiękniejsza jest wiosna i maj. Wszystko wtedy tak przepięknie kwitnie. Drzewa owocowe, krzewy owocowe, niezapominajki, mniszki, te łąki i jest naprawdę przepięknie. Kwitnie jasnota. Jasnota to bardzo piękna roślinka, taka przypominająca troszkę pokrzywę. Ma różne liście, ciemnozielone, nakrapiane, tak jak tutaj dwukolorowe i oczywiście różne kolory kwiatów, białe, różowe, fioletowe, tutaj jest żółte. Ma żółte, ale trzeba bardzo na nią uważać, mieć oko. To jest roślina piękna, ale niesamowicie ekspansywna. Wystarczy wyrzucić gdzieś tam korzeń i już wszędzie rosną jasnoty. Kwitnie złotlin japoński, ale w marcu nam troszeczkę poprzemarzał. Ja przycinałam mu gałązki, wycinałam te przemarznięte, ale widzę, że one tutaj jeszcze pozasychały i będę musiała jeszcze tutaj wtargnąć z pomocą, aby troszeczkę upiększyć ten bardzo śliczny krzew, który lubi sobie powtórzyć kwitnienie, ma kwiaty żółte, intensywne, wyglądają tak jak małe różyczki. Jagodowiec wielkokwiatowy to bardzo piękna i bardzo wdzięczna bylinka, bardzo delikatniutka. Jej liście są takie delikatniutkie, bardzo przyjemne, natomiast kwiaty żółte, dzwonkowate wyglądają jakby kwiaty z papieru, również bardzo delikatne, ale wyglądają na roślince bardzo dekoracyjnie, bo tak śmiesznie zwisają I bardzo ładnie wygląda, jeżeli nie jest dzielona zbyt często, jak kilka lat porośnie sobie i jest taka większa kępa. Zresztą wszystkie roślinki wyglądają, jak są takie troszeczkę większe, ponieważ zachwycają swoimi kwiatami i warto ją posadzić, ponieważ jest absolutnie niewymagająca. Rośnie przez kilka lat, nie przemarza, nie choruje. Muszę powiedzieć, że nawet dosyć nie padła łupem ślimaków, gdy mieliśmy ślimaków kilka lat temu tak dużo. Na inne rośliny rzuciły się z ochotą, a jagodowca ominęły szczęśliwie. Także warto ją posadzić w ogrodzie, ozdobi w maju. Już pod koniec kwietnia zaczyna kwitnąć i ozdobi w maju swoimi, można powiedzieć, żółtymi, papierowymi kwiatuszkami. Wciąż jeszcze kwitnie cieszynianka wiosenna, a tutaj nasz rodzimy gatunek, który często jest spotykany w naszej okolicy, to marzanka wonna. Bardzo drobna, delikatna bylinka wieloletnia, która kwitnie teraz w maju na biało. Może kwiaty nie są jakieś takie piękne, ale roślinka wygląda bardzo ślicznie, wypuszcza liście piętrowe i na końcu kwitnie białymi, drobnymi kwiatuszkami i oczywiście lekko, przyjemnie pachnie. Hiacynt kalifornijski, czyli trytelejak. Może pamiętacie Państwo z ubiegłego roku moje filmy, gdy pokazywałam to miejsce, ponieważ tutaj u góry rośnie judaszowiec. On już jest w tej chwili obsypany pąkami kwiatowymi, ale jeszcze nie kwitnie. I wówczas tryteleje też tutaj rosły, ale rosły jako obwódka, a w środku były narcyzy. Ja w ubiegłym roku je podzieliłam, ponieważ już był czas, aby tutaj zrobić porządek też na tej rabacie, więc tradycyjnie wykopałam, gdy zaschły im liście. Potem podzieliłam większe cebulki, sadziłam z powrotem, mniejsze nie. Nawiozłam tutaj ziemi kompostowej, trochę piasku i sadziłam je. Tym razem już postanowiłam, że nie będę sadziła jako obwódki, ale posadzę na całości tego okręgu, oczywiście wydeptanego przez psa, i niektóre tutaj widzę tryteleje bardzo szybko urosły w gęste, zwarte kępy i chwast widzę też jakiś tutaj się zaplątał. Kwiaty trytelei są bardzo delikatne, maleńkie i mają jasno niebieski kolor. Być może kamera tego koloru tak nie odda w rzeczywistości, ale jest to naprawdę bardzo przyjemny niebieski kolorek. Kwiaty nie pachną i wyglądają bardzo ładnie, chociaż są niepozorne, a jednak piękne. Szafirkowe łany wciąż jeszcze szafirowe.
Na rabatce pod guzikowcem i z jasnotami rosną też zawilce japońskie, również Państwu wiele razy je przedstawiałam, ale teraz niedawno je rozmnożyłam na kilka mniejszych kęp i widzę, że na razie świetnie się przyjęły i rosną super. No ale deszcz pomaga, ciągle pada i pada, więc myślę, że będzie tutaj bardzo ładnie latem różowo. A tutaj to się dzieje, proszę Państwa, szaleństwo białych narcyzów trwa. Coraz piękniej kwitną, floksy szydlaste też. Żółte narcyzy, które tutaj kwitły nad floksami, górowały, teraz już przekwitły, zostały tylko tutaj ostatnie. Ja oczywiście cały czas na bieżąco ogławiam, natomiast tutaj na rabacie z liliowcami do kwitnienia przymierzają się już orliki. Tutaj wyrasta z ziemi takie maleństwo, w ubiegłym roku posadziłam. Jest to świecznica grubopędowa. Bardzo chciałam, żeby mi urosła i nawet się martwiłam, ponieważ tak jakoś z rozmachu przypadkowo wyrwałam czubek tejże zielonej rośliny i ona urośnie, ale nie jestem pewna, czy zakwitnie, już nawet nie pamiętam, co to było. I myślałam, że to jest ta świecznica i było mi naprawdę bardzo przykro, bo czasem tak człowiek chce coś szybko zrobić i właśnie tak się wtedy zazwyczaj niestety dzieje, ale wyrasta tutaj świecznica i myślę, że pokaże swoje bardzo ciekawe kwiaty. Na razie maleńka, ale wiadomo, że roślinki potrzebują czasu, aby się rozrosnąć. Jaskry ostre, czyli nasza rodzima roślinka, również zajęły miejsce w naszym ogrodzie. Mam kilka pięknych kęp, bardzo mi się podobają. Oczywiście nie pozwalam, żeby wysiewały się, rozrastały już w innych miejscach ogrodu. Tutaj tworzą takie piękne, barwne, żółte plamy. Żółty to już też Państwu wiele razy mówiłam, że jest to mój ulubiony kolor w ogrodzie, dlatego żółte kwiaty i niebieskie sadzę bardzo chętnie. Ten rododendron, bardzo stary rododendron, ja go kupiłam, taki maleńki był, a już nie pamiętam, w jakimś markecie, to był chyba wtedy Real, pierwszy market, który się w Nowym Sączu otworzył i wydawało się, że nie urośnie, a to proszę, po 20 latach przepiękny, duży krzew.
Za lespedezą, proszę Państwa, kolorowo i wesoło kwitną floksy, szydlaste floksy mam w różnych kolorach, mam kilka odmian, jak policzyłam, mam 6 różnych odmian floksów, ale być może jeszcze o którejś gdzieś tam zapomniałam. Tutaj przepiękny, ten chyba najładniej kwitnie właśnie odmiana Alba, bardzo piękny, na biało, wręcz obsypany bielą jak panna młoda. Nad stawem rośnie tawuła, ona z jednej strony jest przycinana w kształcie kuli, czyli od tej strony, od której się spaceruje, natomiast nad stawem pozwalam jej, aby sobie rosła tak swobodnie, przewieszała się i rzeczywiście tak rośnie, ponieważ mnie się bardzo to podoba, wygląda tak naturalnie i tak jakoś nostalgicznie. I oliwnik dwubarwny, no kochamy go, jest po prostu przepiękny i nie ma chyba osoby, która tutaj przychodzi do ogrodu, a jest zachwycona roślinami, żeby nie zwróciła na niego uwagi. Jest często fotografowany, filmowany, ponieważ jest to krzew zimozielony i przez cały rok ma takie piękne dwu, a nawet trzykolorowe liście, one się ślicznie wybarwiają i do tego oczywiście jeszcze przepięknie wiosną, jesienią pachnie, choć kwiaty niepozorne. Kolejna roślina, której kwiaty świetnie nadają się na perfumy. Tutaj także zielono, nie tylko za sprawą rogownicy kutnerowatej, która właściwie nie jest zielona, tylko taka srebrzysto-szara. Tutaj liście żeleźniaka, ponieważ kwiaty będą wyrastały lada chwila i będą przepięknie wyglądały piętrowe żółte kwiaty. Liście również są bardzo dekoracyjne. Jeżeli ktoś ma skarpy, a chciałby ładnie zadarnić skarpę, na przykład nie kosić, warto posadzić żeleźniak, ponieważ będzie zdobił nie tylko pięknymi, mięciutkimi, zielonymi liśćmi, ale również tymi bardzo ciekawymi, niezwykłymi kwiatami, które oczywiście pokażę, jak tylko zakwitnie. Róże zostały obsadzone nie tylko narcyzami, ale również niezapominajkami i myślę, że właśnie w takim towarzystwie będą czuły się dobrze i wiosną jest tutaj pięknie niebiesko, kolorowo, zanim zakwitną róże. U nas pogoda angielska, pada i pada, wilgoci jest bardzo dużo, trzeba uważać, ponieważ rośliny zostaną szybko zaatakowane przez choroby grzybowe. Jest ciepło, jest mokro, a więc idealne, sprzyjające warunki dla chorób grzybowych. Stąd też ja pryskam już nie co tydzień, a co 5 dni rośliny wywarami oczywiście roślinnymi, naturalnymi, czyli czosnek, cebula, grejpfrut, Pokrzywa, co tam jeszcze mam, wrotycz i to wszystko, a drożdże, oczywiście drożdże, grzyb na grzyb. I cały czas ratuje rośliny, żeby one wyglądały pięknie przez cały sezon. Hosty też już są piękne, zielone. Na razie jeszcze nie zjedzone przez ślimaki, a ślimaki uwielbiają tą hostę, zawsze się nad nią pastwią. A do kwitnienia szykuje nam się dama wiosny, czyli wisteria, słodlin, glicynia. Już gdzieniegdzie niektóre kwiaty nawet zaczęły już mieć coraz większe pąki. Jak widać, kwiatów ma bardzo dużo. Będzie chyba prawdziwy, przepiękny spektakl wiosny. My mamy odmianę glicynii chińskiej Prolific. Jest to odmiana, która ma krótkie kwiatostany, ale za to bardzo pachnące. A myślę, że Państwo wybiorą coś dla siebie wśród przepięknej również glicyni kwiecistej, której kwiatostany dochodzą do 1 metra długości. To dopiero jest wspaniała kaskada kwiatów. Ale trzeba pamiętać, że glicynie to pnącza, które mają bardzo grube, bardzo ciężkie pędy i trzeba je umieszczać na bardzo, bardzo silnych podporach i potrzebuje ona dużo miejsca, ponieważ jest to bardzo długie pnącze.